Cześć, siemanko ludzie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony KuBiX. W tym odcinku chciałbym wam pokazać top 3 piosenki o tematyce Fortnite. Jeszcze przed zaczęciem odcinka chciałbym was serdecznie prosić o to, abyście zostawili suba z dzwonem oraz lajka pod filmem. Jeżeli będzie 15 like pod filmem, to wlatuje duo z GrzeskoYT. A więc zapraszam do oglądania. Ok, a więc trzecią piosenką jest to piosenka od Bambika. To jest przeróbka piosenki Ona by tak chciała. Ona mi się osobiście tak średnio podobała. Moim zdaniem ma za dużego autotuna. Gdyby był trochę mniejszy autotune i nie byłoby słychać za dużego fałszu, to może by ta piosenka była nawet na drugim miejscu. Ale co, zapraszam was serdecznie do posłuchania jej. Pamiętajcie, że wszystkie piosenki, które w tym odcinku są, macie w opisie filmu.
To będzie złe, no ale trudno. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my zaczynamy. Idę przez tylko sam, deszcz pada mi na głowę, banana w łapie mam, lecz zjeść go dziś nie mogę. Idę przez słonę sam i widzę słoną drogę, jak dostać się dziś tam, powiedzieć wam nie mogę. I widzę, i widzę, i widzę panią tam, podchodzę do niej cicho, bo tu nie jestem sam. I słyszę, i słyszę, i słyszę, zbliża się, i słyszę panią, co skradła skara chciała zagrać ze mną, robić miny i tańczyć ze mną, ona by tak chciała wygrać ze mną, śpiewać nocą, kiedy gwiazdy zejdą.
Ona by tak.
Ona by tak chciała zagrać ze mną, robić miny i tańczyć ze mną. Ona by tak chciała wygrać ze mną, śpiewać nocą, kiedy gwiazdy zejdą. Siadam na bananie i patrzę jej na oczy. Ta zabiera pompę, bo chce mnie zabić w nocy. Widzi we mnie skilla, może kadetę z boku, że chce wygrywać ze mną, lecz skilla ma po zmroku. Płyniemy szybko statkiem, bo daleko bardzo strefa, a w oddali widzę tego walonego mecha. Kapitan tego mecha myśli, że nas tu pokona. Podbija do nas, lecz przegrywa, bo ma tego mecha. Lecz zostało jeszcze parę osób do łatwej wygranej, którym ludzie się jarali, jak kiedyś skinę.
Ok, a więc drugą piosenką jest to piosenka od Annaeli. Jest to piosenka Pompa. Ona jest bardzo przyjemna w słuchaniu, ma fajnie dobrany tekst. Nie jest przesadzony w niej autotune. Jest miła w słuchaniu, więc teraz zapraszam do posłuchania tej pioseneczki.
O Fortnite nowa nuta, wszyscy gracze przed YouTube'a, z wykrzywionych słychać tylko strzał i strzał.
Tylko strzał.
Na liczniku tylko głowy, choć postaci skin różowy, nie uciekniesz nigdzie, choćbyś chciał.
Choćbyś chciał.
To nie żaden fart, ej, ja nie wróżę z kart, skilla w łapie przecież mam, twa gra to jest jakiś żart. Killi 10 mam, każdą tu miejscówkę znam, dobrą radę tobie dam, nie masz ze mną żadnych szans.
Mówią.
Ten gracz to dzik, nie wygra z nim nikt, nikt, czy to już cheat, czy jeszcze skill?
A ja.
Strzelam wciąż hedy, wciąż uważaj, kiedy kolejne wyzwanie rzucisz mi. Moja strzelba, moja broń, znów przesuwam po niej dłoń. Oczy na mnie, dojazd od rana, znowu wpada kolejna wygrana. Z pompy strzelam tak,
A ty nadal nie wiesz jak.
z pompy strzelam tak,
Ty kewlaru już masz brak.
z pompy strzelam tak,
To kolejny dla mnie frag.
z pompy strzelam tak.
A ty nadal nie wiesz jak.
Ok, a więc pierwszą piosenką jest to piosenka od GrzeskoYT, piosenka Potionka. Jest ona bardzo przyjemna w słuchaniu, jest fajnie wykonana, jest fajny teledysk. Co mogę powiedzieć? Pozdrawiam serdecznie GrzeskoYT. Mam nadzieję, że <laughs> nagramy ten odcinek. W połowie już mamy, więc to zostawcie 15 lajków, no i będzie odcinek z GrzeskoYT. No i co? Posłuchajcie sobie tej prześlicznej piosenki, moim zdaniem. To jest na razie najlepsza piosenka dotychczas, jaka była. No i co? Zapraszam do słuchania.
Potionka, pompę w buzie włożysz dzisiaj. Potionka, dziś kupiłaś mego skina. Potionka, kewlarki są takie dobre. Potionka, do gardła ci strzelę z karem. Potionka, pompę w buzie włożysz dzisiaj. Potionka, dziś kupiłaś mego skina. Potionka, kewlarki są takie dobre. Potionka, do gardła ci strzelę z karem. Całe życie chodzę z pompą, tylko ty ją możesz opchnąć, nie że zawsze, tylko dzisiaj jesteś pysiem, więc do pysia ty już dobrze o tym wiesz. Strasznie dziki ze mnie zwierz, mogę szarpnąć, mogę gryźć, ty przekonasz się już dziś. Jaka ze mnie przytulanka, wjeżdża w klubie gruba łapka, koleżanki widzisz na starcie, im więcej tym lepiej właśnie, trzy postacie, więc nie zginę, zrób mnie dziś konfederację, jeden chłop, trzy przyszłe z żony, nie ma miejsca na wybory, na wybory, na wybory.
Potionka, pompę w buzie włożysz dzisiaj. Potionka, dziś kupiłaś mego skina. Potionka, kewlarki są takie dobre. Potionka, do gardła ci strzelę skarem. Potionka, pompę w buzie włożysz dzisiaj. Potionka, dziś kupiłaś mego skina. Potionka, kewlarki są takie dobre. Potionka, do gardła ci strzelę skarem. Strzelę skarem.